Witam Was, z tej strony Kurosaki, a to jest SimCity 5. Gram sobie solo. Było już parę tych odcinków na YouTubie. To jest region, gdzie mam wybudowaną farmę słoneczną. Te trzy miasta oczywiście korzystają z tej farmy słonecznej. Nie potrzebują żadnej elektrowni. Te miasto niestety już nie widzi tej farmy słonecznej. Oczywiście musi się jakiś błąd zdarzyć w tej grze. Jesteśmy właśnie w tym mieście. Na samym początku jak zacząłem budować, tak miałem parę budynków, prąd dochodził. Nie wiem skąd, ale dochodził. Tak jak mówiłem wcześniej, w tych miastach nie mam żadnej elektrowni, więc prąd musiał iść z wielkiego dzieła. Chociaż to miasto go nie widzi, tak? Oczywiście po wybudowaniu większej ilości budynków prąd zniknął. Nie wiem czemu, nie było go po prostu. Więc musiałem wybudować elektrownię. Czyli tak wiedziałem, że będę musiał wybudować i tak, i tak, tak, bo już widziałem wcześniej, że nie widzi mojego wielkiego dzieła, czyli farmy słonecznej. Tutaj wybudowałem sobie w oto taki sposób. Zamożni, średnio zamożni i niezamożni. Zobaczymy jak to. Tu mamy oczywiście fabryki, aby jakieś tam miejsca pracy były. Dobrze, mamy przestępców. Tu nam pisze, prawda, 131, jest to nieprawda. Znowu jakieś błędy dziwne. Mamy tylko jednego przestępcę w mieście. Wszystko siedzi, 35, a nam pokazuje, że jest przestępców dziennie 131. Jest to nieprawdą. To samo się dzieje chyba z tego, co pamiętam. Nie, tu jest wszystko w porządku. Tu postawiłem sobie, prawda, od razu oczyszczanie ścieków, aby nam wpompowywała czystą wodę w grunt i będzie można potem wybudować pompownię wody. Na razie korzystam sobie z zwykłych pomp. To jest, zbuduję jeszcze jedną, abyśmy na pewno nie mieli zaniku wody. Dobrze, co jeszcze miałem o tym mieście powiedzieć? Mamy oczywiście duży szpital, tak, komisariat policji, małą jednostkę straży pożarnej, to nam jak na razie starcza. Co jeszcze? Mamy połączenie z każdym miastem sterowcami i koleją, więc tutaj każde miasto ładnie sobie prowadzi. Mógłbym jeszcze budować w każdym mieście, prawda, autobusy nie wahadłowe, tylko terminal autobusów i byśmy mieli połączenia też autobusowe, ale na razie zostawiam tak jak jest, tu zarabiamy 4000. Przy okazji jak buduję, prawda, ten region, tak, Też próbuję przy okazji zdobywać osiągnięcia. Tym razem moim celem jest pozyskanie miliona mieszkańców w regionie i 2 milionów mieszkańców w regionie. Jak na razie mam 500 tysięcy, a zająłem tylko jeden kwadracik. Tak, mamy jeszcze tutaj 3 kwadraciki, więc liczmy, że po 500 tysięcy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I też próbuję osiągnąć dobry kredyt, czyli spłać tyle długu z obligacji, milion. Czyli co? Czyli wziąłem w każdym mieście pożyczkę. Wziąłem 50 tysięcy pożyczki, bo tyle mogę, prawda? I nie spłacam jej. Wyszło mi 56 do spłacenia, czyli te 6 tysięcy razy 3 to jest 18. Czyli z tych odsetek, czyli muszę spłacić milion odsetek, tak? Milion złotych, znaczy milion złotych. No umówmy się, to będą złotówki, tak? Czyli milion złotych muszę spłacić z odsetek, czyli to trochę potrwa, niestety, bo już nieraz spłaciłem, prawda, milion długu, nie spłacając go wcześniej, tylko on sobie tam leciał i nie zatwierdziło, czyli myślę, że chodzi o to, aby spłacić obligacje z odsetek, które nam się tutaj narastają, jak bierzemy sobie, prawda, pożyczkę. Czyli to troszeczkę nam zajmie czasu. Dobrze, tu mamy i zrobiłem to w każdym mieście, czyli wziąłem pożyczki na 50 tysięcy, bo tyle mogę, bo chyba nie mam nigdzie wbudowanego Wydziału Finansów. I co? I chyba zaczniemy sobie nowy teren, czyli tutaj zajmiemy. Jestem ciekaw, czy sterowce będą mogły sobie transportować ludzi z innego kwadracika. Zobaczymy zaraz. Zajmiemy to. Tutaj też chyba jesteśmy połączeni koleją, z tego co chyba zauważyłem. Ta kolej, jak widzicie, co tu mam z boku, idzie w tamtą stronę, tak? O, tutaj idzie. To może gdzieś tam, prawda, jest połączona. Chyba że idzie gdzieś w tą stronę. Zobaczymy. Dobrze. Tutaj nam się kończy. A, tu jest miasto obok, dobra. Czyli co robimy? Budujemy, tak? Czyli zobaczymy sobie. Proszę bardzo. Z tego można dużo hajsu wyciągnąć.
W którą stronę mamy wiatr? Chyba w stronę tych miast. Zobaczmy. Tak, czyli tutaj sobie zrobimy mieszkania. No dobrze. Jak zobaczymy, jak to nam pójdzie. Czyli, jak zauważyłem, polecimy sobie tak wzdłuż, a tu nie mam tyle hajsu. Mógłbym sobie przelać stamtąd. Chyba, nie wiem. Ale na razie zrobimy tak. Czyli lecimy w tą stronę, tak. I budujemy sobie tak. O. I tu zrobimy niezamożnych. Tu chodzi o to, aby było dużo pracowników. Może do końca to polecimy. O. Teraz nam się skończą fundusze. Już nam się skończyły. Weźmy sobie pożyczkę. 10% oczywiście. Pożyczka na 50 tysięcy. Nie będziemy jej spłacać. Od razu tutaj sobie przedłużymy ulicę i wybudujemy na ropę naftową, bo mamy tutaj, prawda, duże złoże ropy naftowej. Potem wymienimy sobie... O, dużo wody, super. Ścieki, ścieki, gdzie tu ścieki położyć? Gdzie tu nie ma wody, aby nie zatruwać. Tu można by było ścieki położyć. Gdzieś tu. O, dobra. Czyli mamy wszystko, co jest nam potrzebne. Weźmiemy sobie drugą pożyczkę na 50. Przyspieszymy sobie czas. A może zapauzujemy, bo jeszcze nie mamy wybudowanych. Ej, no co nam tak krzywo idzie. Pokaż to. Dobra. Prosto nie musi być. Prawda. Dobra, i teraz od tej strony będziemy lecieć w tą stronę, tak. Aha, zobaczmy jeszcze, gdzie tu jest ten... Dobra, tu jeszcze mogę polecieć, tak, jeszcze jedną tą. Dobra, zamknij to. Może wybudujmy. Zrobimy sobie tak, po środku, tu może jeszcze jeden i resztę obcykamy z tym. Można już puścić, żeby nam tutaj zarabiało. I lecimy z pożyczką. Czy może poczekajmy z tą pożyczką? Już się zbankrutujemy.
Czyli tak, prąd mamy. Tu polecimy grubą ulicą, ulicą aleją najwyższej gęstości i zrobimy to samo co tutaj. Nie robimy zamożnych. Co prąd, co prąd? Co już się tutaj drzecie? Dobra. Mamy 29 tysięcy. Mogę pociągnąć tam. I teraz tutaj z połowy pojechać. Poczekajmy. Tu zrobimy sobie przemysłowe. I te zrobimy po tej stronie szpitale, jednostki straży pożarnej i komisariat policji. Za mało producentów towaru, czyli fabryk. Tak, wiem, mogę i to zrobię zaraz. A, śmieci może tak bym wybudował. Śmieci, śmieci. To ważna rzecz. Plus, prawda, to jest darmowe. Polecimy z tym. Wszyscy są zadowoleni, tak. Czy ja mogę sobie tutaj jeszcze to opykać? Mogę. Dobra. 330. Tak, wiem, potrzebne są. Ja rozumiem, ale teraz tego nie zrobię, bo nie mam hajsu. Chociaż pożyczkę wezmę. Teraz już mogę, bo tak naprawdę mam tylko na minusie nie 1000, tylko 400, tak? Więc mogę polecieć tutaj z takim czymś. O. Nie będą się chociaż pluć. Nie nazywamy jak na razie, potem sobie wymyślę nazwy. Nie chce mi się na razie tego robić. To kurde powinno być pokazane, tak, że jest wybudowane wielkie dzieło. Nie musimy z niego korzystać, ale to ładnie by wyglądało, jakby było z każdego miasta widać, że jest zrobione wielkie dzieło. Nie wiem, czy to trzeba najpierw wszystkie zająć, budować, nie wiem. Nie powinno to poprawić. Wiem, że marudzę i jestem marudny, ale mnie to denerwuje strasznie. Dobra. Polecimy sobie teraz tak. 6000, dobra, mam na minusie. Muszę uważać. No pociągnij troszeczkę, dobra, tak zrobimy. Jest prosto, jest prosto. Trochę krzywo, no, ale nic. Dobra jest. O, dobra, już zarabiam, więc mogę drogę budować. Aha, już wybudowałem. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery i dwa takie.
Mamy 2000. Teraz będziemy zbierać na policję. I chyba zakończymy ten odcinek na tym. I widzimy się w następnym odcinku, gdzie gram solo w regionie 4444. Czyli 4, 4, 4, 4, tak? Tak wyszło jakoś. Nie myślałem nad tym. Dobra. Kończę. Do zobaczenia w następnym odcinku SimCity. Cześć.